Witam Państwa czternastego kwietnia ze studia Telewizji Imperium przy ulicy Floriańskiej. W tym wydaniu odpowiemy na pytanie, co odkryli gliwiccy archeolodzy, jak można pomóc osobom bezdomnym, czy radiostacja zostanie pomnikiem historii, konkretne plany i działania gliwickich instytucji, poza tym nowy gmach w centrum miasta i związane z nim kontrowersje. Czternasty dzień kwietnia to domniemana data chrztu Polski. Stało się to najprawdopodobniej tysiąc pięćdziesiąt lat temu. O tym wydarzeniu uczymy się w szkole, a o nowych odkryciach gliwickich archeologów, które są tuż obok nas, będzie można posłuchać w sobotę w Willi Caro. Na terenie Górnego Śląska, w tym w okolicach Gliwic, znanych jest kilkadziesiąt kopców ziemnych zwanych przez archeologów grodziskami stożkowatymi. Dopiero w ostatnich latach z inicjatywy pracowników działu archeologii Muzeum w Gliwicach wykopaliskowo przebadano kopce w Rudnie, Kozłowie i Łabędach. W dwa tysiące piętnastym roku z funduszy muzeum przeprowadzono także badania na kopcach położonych w Pniowie i Starych Tarnowicach. W pracach tych zastosowano najnowsze techniki badawcze używane współcześnie w archeologii. O dokonanych odkryciach opowie podczas wykładu w sobotę szesnastego kwietnia archeolog Radosław Zdaniewicz. Początek spotkania o godzinie szesnastej. Również dzisiaj obchodzony jest Dzień Ludzi Bezdomnych. Szacuje się, że w Polsce problem bezdomności dotyka od kilkudziesięciu tysięcy nawet do pół miliona osób. Przyczyny są różne. Utrata pracy, uzależnienie, rozpad rodziny. Konsekwencje: brak dachu nad głową, poczucie odrzucenia przez społeczeństwo. Przy okazji tego dnia warto przypomnieć, że bezdomny to przede wszystkim człowiek, któremu potrzebna jest fachowa pomoc. Osobom bez dachu nad głową pomagają różne instytucje, takie jak Straż Miejska, która prowadzi systematyczne patrole w miejscach, gdzie przebywają bezdomni i odwozi ich do placówek, w których znajdą pomoc, do schroniska lub do noclegowni.
Osoby potrzebujące znajdą także pomocną dłoń w Polskim Czerwonym Krzyżu przy ulicy Wrocławskiej, który codziennie wydaje ciepłe posiłki. Bezdomnym pomaga także schronisko Świętego Brata Alberta w Gliwicach-Bojkowie, które może pomieścić nawet sto osób. Jednak warunek jest jeden. Osoba bezdomna musi chcieć sobie pomóc i musi być trzeźwa. A z tym niestety bywają problemy, bo bardzo często osoby mieszkają na ulicy właśnie przez alkohol. Wprawdzie mrozy już dawno za nami, niemniej jeżeli widzimy osobę bezdomną, nie przechodźmy obojętnie, tylko zgłośmy sprawę Straży Miejskiej, wykręcając numer dziewięćset osiemdziesiąt sześć lub kontaktując się z zespołem do spraw bezdomności w dziale pomocy środowiskowej Ośrodka Pomocy Społecznej. Wizytówka miasta, Gliwicka Wieża Eiffla, czyli radiostacja, może zyskać prestiżowy tytuł pomnika historii. O to, aby marzenia stały się faktem, lobbowali ostatnio przedstawiciele Narodowego Instytutu Dziedzictwa, gliwiccy samorządowcy i przedstawiciele instytucji kultury. Przedstawiono fakty dotyczące konstrukcji, zasad działania wieży nadawczej oraz działań podejmowanych w celu ochrony zabytku. Stanowisko N I D zostanie następnie przekazane ministrowi kultury i dziedzictwa narodowego, który przedłoży wniosek Radzie Ochrony Zabytków. Po wyrażeniu pozytywnej opinii Rady zostanie sporządzony projekt rozporządzenia prezydenta R P wraz z uzasadnieniem. Jeżeli uzyska ono akceptację, radiostacja zostanie uznana za pomnik historii. Później będzie można podjąć kolejne kroki zmierzające do wpisania gliwickiej radiostacji na listę dziedzictwa światowego UNESCO. Dziś i jutro na naszej antenie program Eksponat Tygodnia, w którym zgłębimy historię nadajnika, który był sercem zabytku i stosunkowo niedawno powrócił na swoje miejsce. Niedawno informowaliśmy o tym, że na opuszczonym od lat placu obok budynku Poczty Głównej jeszcze w tym roku może ruszyć budowa nowego obiektu usługowo-biurowego. Inwestycja pod nazwą Dworcowa dwadzieścia pięć ma szansę wyróżniać się w skali miasta unikatową, nowoczesną stylizacją. Na zaprezentowanych przez inwestora wizualizacjach widzimy, że główną elewację kilkukondygnacyjnego budynku zdominować ma szkło, częściowo tylko wpisane w konstrukcję kolorystycznie nawiązującą do klinkierowej okładziny pobliskiego hotelu oraz neogotyckiej poczty. We wnętrzach dominować ma natomiast surowość betonu połączonego z elementami wykonanymi z charakteryzującej się rdzawym kolorem blachy kortenowej.
Zaprezentowany projekt już stał się tematem wielu dyskusji wśród mieszkańców. Jedni krytykują go za to, że swoją nowoczesnością nie wpisuje się w zabytkowy charakter Starego Miasta. Inni zwracają uwagę na fakt, że elewacja od strony ulicy Dolnych Wałów nie zostanie dociągnięta aż do budynku poczty. Zamiast tego urywa się w połowie działki, ukazując mało estetyczną konstrukcję schowanego w głębi działki wielopoziomowego parkingu. Zgodnie z informacjami zawartymi na stronie internetowej inwestycji, luka ta ma zostać zabudowana w ramach drugiego etapu budowy. I to wszystko w tym wydaniu wiadomości telewizji Imperium. Przypominam, że można nas oglądać w sieci kablowej Imperium Telecom. Jesteśmy też w internecie na t v imperium kropka p l. Za chwilę sport i pogoda na piątek. Dziękuję za uwagę i życzę udanego popołudnia.